No Elko, witam was serdecznie. Trochę mnie nie było, znaczy trochę, parę dni. Eee, bo najpierw była praca, praca, praca. Później trochę pochorowałem, odłożyłem kamerkę i nie chciałem się do tego wracać. Eee, dzisiaj też robię, ale można powiedzieć pro bono, bo pracuję sobie u brata, ponieważ kiedy on robił sobie tutaj remont mieszkania po zakupie, no to ja byłem w trasie i robił mu tu ktoś e, robotę, że tak powiem, która nie mieści się w normach e, tutaj tych norweskich i muszę tutaj wszystko wybebeszyć, zrobić wszystko no, nowe. Także to w mojej branży pracuję, ale nie pobieram za to opłaty. Ale lepsze to niż, niż właśnie e, malowanie. Tak podobało mi się malowanie, ale tutaj jest inna robota. Tutaj właśnie wykułem sobie dziurkę, ponieważ tutaj u niego w bloku nie można e, przeprowadzać kabli. Tutaj się zesrali do niego, więc mówię, jak się srają, no to tutaj wykujemy, wejdziemy od tyłu do skrzynki. Na szczęście skrzynkę ma właśnie sobie tutaj e, u siebie w wejściu, także wykułem. Tam wejdziemy sobie do skrzynki kabelkami wszystkimi. Zrobimy nowe bebechy. No. Wyciągnąłem te wszystkie kable. Gościu tutaj, że wcześniej zrobił, że gołe żyły wpuścił tu i tam tylko tak sztukową tą rurkę. Ja taką przedłużkę założyłem. Przedłużyłem rurki. No i zamontowałem tutaj. Widzicie? Taki pyk, mykes. E, taką mówkę. Tędy tutaj wszystko przyprowadzę. Tu coś zrobię. Tu się zamuruje. Tu się połata sufit. No. I będzie dobrze. Dodatkowo dociągam jeszcze jedną linię. Także będę musiał trochę pootwierać sufit, pobawić się w półkach w kuchni. Do piekarnika osobną linię zrobię. Bo teraz wybija Dominice, jak ma czajnik i wszystkie urządzenia, więc trzeba ekstra odciążyć linię. I tutaj zaraz sobie wszystko poskładamy. I cyk. Robótka skończona. Jeszcze w domku trzeba parę rzeczy zrobić, a tutaj trzeba połatać te dziury. No i obudowę jeszcze założyć i, i wszystko git.
Zgubiłem mapę do naszego miejsca, nie mogę. Dobra, wracam. Znowu minął jeden dzień. Jest tyle na głowie rzeczy do roboty. E, dzisiaj też u brata siedziałem cały dzień, bo znowu nowe rzeczy powychodziły. Później pojechałem jeszcze do takiego gościa załatwić sprawę. Później na komunię, później szybko do domu, wykąpałem się i już jest wieczór. Dlatego może e, łatwiej e, teraz zrozumiecie, dlaczego odłożyłem YouTube'owanie e, na ten czas, który tutaj jestem, no bo po prostu e, zacząłem tutaj integrować się z pracą, <laughs> co jest bardzo niedobre, bo nie potrzebowałem aż tylu e, godzin tutaj pracować, a jednak to jest taka już moja natura, że zarobione zawsze się przyda, no ale nic. Dzisiaj jestem już nad jeziorkiem i końcóweczkę dnia tutaj spędzę sobie z ziomkiem. Mm, będziemy tu w ogóle nocować. Ognisko, kiełbaska, wiadomo, e, herbatka. E, jutro jakiś poranek ciekawy, może chlups, chlups do wody. I, i co mogę wam powiedzieć? No kurczę, we wtorek wylatuję do Madrytu, a w środę do Meksyku. Więc wracamy na wizję. A póki co postaram się jeszcze jutro, e, nie wiem, polatać gdzieś z kamerą, żeby coś nagrać w tym e, Oslo. Dzisiaj sobota i nawet sporo osób sobie tutaj grilluje. Dużo osób biega tutaj, zawsze biegają. Jest nawet gościu z wykrywaczem metali. O, tam drugi zajawkowicze. A my idziemy naokoło do naszej miejscówy. W sumie nie wiem, gdzie to jest, bo Alberta jeszcze nie ma. A ma zbudowany tutaj szałas. Patrzcie, jaką czapkę od pola Piotra Przywerskiego. No, jest jakiś szałas, czyli miejsce, w którym y, można się legnąć. To budował właśnie Albi. E, I, i zatkało mnie. A generalnie no chciałem powiedzieć, że bardzo miło mi się zrobiło, bo widziałem tam komentarze e, na YouTubie, gdzie jestem, co robię i parę osób też na Instagramie pisało. Bardzo mi się miło zrobiło. Spędziłem tutaj prawie trzy tygodnie, no trzy tygodnie nawet można powiedzieć. I generalnie tylko na pracy. Więc troszeczkę się zawiodłem na samym sobie, bo yy, no nie samą pracą człowiek żyje. Ja wiem, że zarobione się przyda, no ale yy, nie po to też ciężko pracowałem przed pierwszym wyjazdem do Afryki, żeby sobie odłożyć na, na wyjazd dodatkowo ekstra pieniądze z YouTube'a. Nie musiałem się tak zagonić, się zagoniłem i w sumie powiem wam, że boję się trochę yy, Powrotu do rzeczywistości. Do rzeczywistości, kiedy wrócę tutaj z powrotem. Wiem, że jakby to było teraz, to pewnie zagoniłbym się do roboty. A tak niedobrze też za dużo robić. Jestem na miejscówce. Widać, jak tutaj już niektórzy ludzie się za to zabierali. Ale mniej więcej to to wygląda. Nie wiem, czy to widać. O, z tej strony. Widzicie? Tam deseczki leżą. Na to zarzuca się tarpa, żeby była osłona przed deszczem. Ognisko. Las. Jesteśmy, nie wiem, jakieś dwieście metrów od wody. Będę zbierał drzewo. Rozpalę ognisko, zanim towarzysz Albert dojedzie do mnie. No i generalnie będę chillował, bo mam ochotę na chill out. O, dojechał Albertos. Sprzęcik jest profesjonalny, także duże klocki sobie tniemy. Siedzimy na chilloucie. Zaraz pójdę jeszcze uzupełnię po prostu drzewa trochę. Pykes. Przynieśmy jeszcze parę kloców. Zrobimy sobie zapas i co? Jedzonko będzie trzeba zrobić. Chociaż szczerze mówiąc, to nie jestem głodny bardziej. E, potrzebowałem takiego wyjścia sobie do lasu. Posiedzieć po prostu. Pogaworzyć z ziomem. Herbaty się napić. No. Elegancja Francja. A tak wygląda nasze obozowisko z rana. Mamy nawet patelnię taką leśną. Co, Albert? To jest patelnia.
Tak, prowizorka.
Można sobie usmażyć kotleta. No i plan wygląda tak. Juchamy te ognisko. Idziemy do wody i będziemy przerabiali szałas na,
Na zimę.
na zimę. Na zimowy typ.
Fajnie zrobić na, na zimę, jest plan.
Także dzisiaj pobawimy się trochę w lesie. Nie ma co od razu jechać do domu. Mamy już jedzenie. O, będziemy filtrować wodę z... Ty, z, może z rzeki. Z rzeczki czy...
No tam jest strumyk taki mały.
Strumyk, no, ze strumyka, bo nie mamy wody na herbatę. No i to wszystko dzisiaj będzie tutaj na odcinku.
Na razie była rozbiórka. No i co? W, wraz z postępami będziemy to nagrywać. Troszeczkę drzewa już pocięliśmy sobie na podkładkę. Pali się. No i robimy. Mamy siekierkę, mamy piłę, więc robota jest przyjemna. Zajebisty klimat tutaj mamy.
Wyjeby niedługo. Na głowę. Już jest materiał.
I poleciał, ale będzie, ale suchutki, co?
Tak.
Potniemy go, będzie git. Spali się raz, dwa. Wysechł, wysechły pobliski strumyk. Jakby można zaobserwować. No i nic, a my chcielibyśmy się napić herbaty. Dlatego użyjemy filtra, którego tak mieliśmy użyć, ponieważ woda ze strumyka w tej partii może być bardzo szkodliwa. Ale nie ma wody, także użyjemy wody z jeziora. Przefiltrujemy ją i tak ją wygotujemy na herbatę, więc nie powinno się stać nic poważnego. Patrzcie, ludzie to już z rana biegają tutaj, bo tutaj niedaleko jest to jeziorko właśnie, w którym się tak aktywnie biega, czy tam cokolwiek robi aktywnego. Ale piękna mgła, tu ma, zobaczcie, mamy taki pomost. Jakbyśmy chcieli, to możemy sobie skoczyć od razu do wody. I hura, nic nie widać. I to jest klimat, kurde, belek, kompacelek. Patrzcie, ja cię kręcę. La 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 la, nasz obóz jest tam w lesie. O, to jest coś pięknego. A tutaj możecie zaobserwować, jaką czystą wodę w jeziorze można spotkać w Norwegii. No i będzie herbatka z jeziorka. Uff. Chyba jeszcze z jeziora herbaty nie piłem. No, a tutaj zarabia Albert akurat teraz e, takie kołki. Tam się zaczosuje, wbijamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i między nie wkłada się później takie dłuższe części, elementy, z których powstanie ściana.
Mm. Bardzo dobra i nie czuć chyba w ogóle różnicy między normalną herbatą. Co myślisz?
No nie wiem, tak jakby trochę od, od dna podebrałeś chyba tę wodę.
<laughs> Trochę glonów dałem, wiesz o co chodzi, żeby po prostu urozmaicić smak.
Tak. Smakuje jak zupa rybna delikatnie, ale jest gitara.
Mm. Mm. <laughs> Łososiowa. Albo oklejkowa. No, zaczyna to przypominać profesjonalny bushcrafting. Będzie baza jak tralala na zimę. Szkoda, że mnie ziomuś nie będzie w zimę, ty. <laughs> No i zawsze coś się musiało stać, więc zostałem tylko dwie godziny w lesie, bo muszę oddać samochód, ale w, kurde, w dwie godziny jeszcze tutaj na pewno zrobimy kojo i skończymy dach.
Mi na pewno będzie służyć zimą.
Podoba się. No, zima to będzie, kurde, Alberta tutaj. Drugi dom.
<laughs> Na pewno.
<laughs> Człowiek lasu. Tak w ogóle to nasza praca wygląda na tym, że zbieramy sobie, chodzimy z tymi odpowiedniej długości. Później ładnie to czyścimy jak należy, żeby miało to ręce i nogi. I układamy sobie tutaj. Robota w re. Robimy jeszcze kojo na takiej wysokości. Później tylko w nasze wzdłuż jeszcze położymy deseczki i będzie kojo. No i później jeszcze ściany byłoby trzeba z boku porobić i tak dalej. Ale na dzisiaj nie damy rady, bo czas nas goni. Mamy to. Zobaczcie. Wszystko elegancko pomontowane. Oczywiście upgrade'owanie jeszcze będzie takie, jak już mówiłem o tych ściankach bocznych. Tutaj zrobić kolejne wzmocnienie. E, ale no nie dzisiaj. Dzisiaj to tylko kiełbachę usmażyć. I zawijamy do hawiry. No naprawdę nie spodziewałem się, że tak, kawał świetnej roboty, Albert.
Kawał dobrej roboty.
Naprawdę. E, nie spodziewałem się, że to będzie takie przyjemne e, doświadczenie w tym lesie. Nie spodziewałem się, że będziemy budowali bazę. Elo. A kiełbaska robi mi się sama. Ja w tym czasie zajmę się pakowaniem swojego ekwipunku.
A tak to wygląda w lesie, patrzcie, jak dymek sobie leci do góry. Nie było kąpieli, bo nie było czasu. No, a może to dobrze, bo we wtorek już jadę. Więc może lepiej nie ryzykować jakimś niepotrzebnym przeziębieniem. Dobra, nie stresuj się, tylko jedziesz. Wjechała?
No.
Dobra, dawaj jeszcze raz. Wjechała.
Trochę wyżej.
Nie wiem, jak to będzie na kamerze widać. Wiking, kurde, no. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz rzucaj. Kurde, dawaj tak niżej. Dobra, jedzie. O, nagrało się. <laughs> Elegancja. Dobra, my się zbieramy. Zalewamy ognicho i spadówka. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. <laughs>